Tego typu płyt w tamtych czasach w ogóle nie można było w Polsce dostać. Oczywiście te
No właśnie, ale były na to sposoby. Były na to sposoby, myśmy sobie takie sposoby znaleźli. Otóż w związku z tym, że Tczew to jest Pomorze, tam było sporo marynarzy, a więc trzeba było do tych marynarzy dotrzeć. I to się wiązało z tym, że trzeba było wiedzieć, jaki zespół co nagra, kiedy. Trzeba było mieć kolegę, który ma na przykład kuzyna albo brata marynarza. Trzeba było tam złożyć zamówienie. I to mniej więcej tak za 8, w zależności od rejsu.
od rejsu.
Bo rejs mógł być do Japonii, no to najgorszy rejs, bo to najdłużej trwało. To powiedzmy trwało 9 miesięcy, po 9 miesiącach spływała płyta. No to wyobraź sobie teraz taką sytuację, że jest rok powiedzmy 72 bodaj. Ja już jestem chyba w pierwszej klasie liceum i raptem spływa nowiutka zupełnie, no prawie spod igły, bo po 3-4 miesiącach czy 5 miesiącach to nowiutka. The Dark Side of the Moon, Pink Floyd. No to w ogóle niebywałe. Ja mam przerobiony przez mojego kolegę, takiego domorosłego elektronika, Mr. Hita na stereo, bo drugi wzmacniacz, to wszystko jest ustawione. I do mnie przychodzą pielgrzymki.
Słuchać tej płyty.
Tak, tak. Ja mam taki pokój zawalony oczywiście meblościanką i przewalają się grupy ludzi, moich przyjaciół, i słuchamy płyty oczywiście w ciemnościach, bo to ciemna strona księżyca to nie ma inaczej.
Nie można inaczej.
No i raptem się okazuje, że w środku słuchania tej płyty mama musi wejść do mnie do pokoju i coś z szafy wyjąć.
Czar pryska.